Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi, a to jest kolejny dzień w szkole dla postaci Brawl Stars, moi drodzy, i dzisiaj mamy dla was wyzwanie. Otóż, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, jeżeli jeszcze wasz guzik subskrybuje jest czerwony, to macie trzy sekundy, aby nacisnąć go, żeby był szary, moi drodzy, i jak w przeciągu trzech sekund naciśniecie subskrybuj, to wygraliście, moi drodzy, wyzwanie. W każdym razie zostawcie, moi drodzy, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, zostawcie, moi drodzy, komentarz, w którym napiszcie, moi drodzy, jaka jest wasza ulubiona postać z Brawl Stars, albo jaki był w, w ogóle, moi drodzy, wasz najlepszy mecz w Brawl Stars, bo jestem szczerze powiedziawszy ciekawy. A dzisiaj, moi drodzy, jest kolejny dzień i słuchajcie, dzisiaj mamy już niedługo zakończenie, dzisiaj, moi drodzy, będziemy od, od, odbierać, moi drodzy, świadectwa w szkole Brawl Stars. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj jest naprawdę mało osób w szkole i zaraz, moi drodzy, pójdziemy w ogóle, zobaczcie, gdzie się podział w ogóle team grubych. Zobaczcie, moi drodzy, nawet team grubych nie je na początku szkoły, więc naprawdę to oznacza, że dzisiaj musi być dzień wolny od szkoły, moi drodzy. Nawet teamu grubych nie ma, moi drodzy, tutaj przy szkole i nie, nie zjadają nic, moi drodzy. W każdym razie, o siema, chłopaki, e, Brock, co ty, po co ci te tak?
No bo ta szafka atakuje, ona się otwiera.
Co ty, stary, gadasz? Ta szafka cię atakuje? Co?
No.
Bez przesady, stary.
E, ten, e, jak on ma, El Primo to wziął.
El, El Primo, El Primo, o, co ty robisz? Odczep się od tego automatu, stary.
O, ale pyszny automacik.
Stary, weź się od tego automatu, odczep.
O, mój ulubiony, mój ulubiony.
Ty się przysałeś, stary. Boże mój drodzy, czemu El Primo przysał się do automatu z napojami?
A ty co robisz?
On jest naprawdę już chory, on naprawdę.
Co?
Ja nie wiem, o Jill w ogóle się ma.
A nie będzie laptopika.
Ej, no
Dobra,
Mi dobrze,
oddawaj.
dobra, chodź, dobra, dobra, stary, o siema Jill w ogóle, jak ty schudłeś, a no tak, schudłeś, bo w sumie wtedy tam do, do
ale mi dobrze.
Ale mordo.
toalety się wyssało. Dobra, pójdę może do, do toalety w ogóle, czekajcie, tu chyba były kible, nie, tutaj nie ma kibli, tutaj też nie ma kibli, tutaj nie ma, dobra, stary, spokojnie, czekajcie, a to, czekajcie, czekajcie, co to jest, o co chodzi, co to jest, zobaczcie, czy to jest mega box?
Tylko się nie utop, pamiętaj. Jak coś, skacz na główkę.
Zobaczcie, to wygląda jak taki wielki mega box. O co chodzi? Tego tutaj nie było chyba. W ogóle, moi drodzy, to jest chyba mega box. Napiszcie, czy ja mam go otwierać w komentarzu, bo naprawdę wygląda, moi drodzy, bardzo soczyście. W każdym razie pójdę w ogóle, zapytam się chłopaków może. Ej, słuchajcie, tam jest jakiś... Zobaczcie, tam jest jakiś w kiblu mega box. Co w kiblu robi mega box?
A to dla mnie, tak? Dla mnie?
E, no, Megabox.
Tutaj.
A ja lubię Megabox.
Zobaczcie. I dobra, co tu robi mega box w ogóle?
No nie wiem, ja czekajcie, ja na nim usiądę i będę wyglądać jak król, bo patrzcie, takie żółte pudełeczko.
Słuchajcie.
I patrzcie, jak ja jestem.
Ej, stary, ale dobra, co w kiblu robi mega box?
Ty nie jesteś królem.
Przecież one są, stary, przecież one są tak rzadkie, że one są przy specjalnych gablotach trzymane w szkole. Co w kiblu robi mega box?
No stary, ja słyszałem, że żeby zdobyć takiego megaboxa, trzeba, trzeba się przeteleportować jakoś magicznie do Gemolandii, czaisz to?
Gemolandii, trzeba się przeteleportować.
Gemolandii?
Dobra, słuchajcie, ja mam pomysł, ja go otworzę w ogóle, zobaczmy, co tu jest, zobaczcie!
Czemu ty?
W tym
Ej,
Czemu ty? Ja też chcę go
megaboxie,
Ej, czemu
otworzyć.
zobaczcie!
ty?
Nie,
Ej.
Dobra, ej,
dobra,
to ja sprzedam
zobaczcie!
bijemy go!
go.
Co ty robisz?
No stary, zobacz,
Ej.
Ale ja chcę go otworzyć,
otworzyłem go.
Ja
Ale ja chcę
może!
też chcę.
go.
Dobra, dobra, stary, słuchajcie, mam tutaj ulta w potce i mam żarcie, zobaczcie, prawdziwe żarcie.
Daj mi te rzeczy.
Co robi ten ult w potce?
To jest prawdziwe
Ej, co tu?
W ogóle co?
żarcie.
Tu jest tabliczka!
Au! Au, to mnie
Tu jest tabliczka
Ale to był
bolało!
Ej,
jakaś!
dobry, serio.
Sandy.
Au!
Tu jest jakaś
To jest prawdziwe
Ej, to ten ult był
tabliczka,
żarcie.
zły!
chłopaki! Ale
Au, ten ult mnie naprawdę
Chodźcie,
dobra, ty, tu
bolał!
chłopaki.
jest całą zabawę tam!
To w ogóle nie był ult, co to było?
Że się upił pewnie jakiś trunek se wypił.
Hello.
Dobra, idź
Dobra,
A dobra, idź,
stąd!
stary, dobra, ale co to?
idź se.
Idź, wejdź, bo zaraz będziesz mieć.
Co się stało ze mną, moi drodzy? Co ten, co ten ult robił? Czemu, moi drodzy, odebrało mi połowę życia? O co chodzi z tym ultem? Co w ogóle zobacz, a co, co to jest? To jest jakaś tabliczka w ogóle. Gdy otworzysz go, twój cień zamieni się w koszmar? Boże, moi drodzy, o co chodzi z tą tabliczką? Mam nadzieję, że to nie chodziło o tego megaboxa. O co chodzi z tą tabliczką, moi drodzy? Ja powiem wam, że troszkę się teraz boję. O co? Czemu to jest napisane, że jeżeli otworzę go, to mój dzień zamieni się w koszmar? Czy to chodziło na pewno o tego megaboxa? Wiecie, na pewno się troszeczkę boję, ale dobra, pójdę w ogóle do, do tego kibla, no chociaż nie, moi drodzy, się jakoś tak boję. Dobra, słuchajcie, chłopaki, chłopaki, El Primo, słuchajcie, Jean, tam było coś dziwnego napisanego. O co, o co z tym chodzi?
To jak, co ty, co ty robisz tu? Co ty, co ty robisz?
No co, co ja robię? No jestem.
No co? No kim ty jesteś?
Ja czemu tak, czemu jesteś? A ty jesteś głupi.
Jakiego głupi.
A ty jesteś, ty jesteś głupi, weź, ja, ja na lekcję, ja na, idę na lekcję, co, co jest z tobą?
Ej, co... Ej, co wy robicie? O co chodzi?
No kim ty w ogóle jesteś?
Brock?
Idź se.
No lekcja jest, nie?
Czemu ty masz czerwone oczy?
Byczku, byczku, byczku!
To jest chyba normalna lekcja jest.
Co jest z tobą nie tak?
Ale Brock, czemu... No, no dobra, ale czemu, czemu ty masz czerwone oczy?
No idź, weź! A co ty? Nie wpuszczamy!
O co?
Dla takich lamusów jak ty nie wpuszczamy cię!
Au! No ej, otwórzcie mi drzwi!
Jak ci otworzyć? Zakluczam je, zakluczam je! Ale nie ma nawet, nie ma nawet, nie ma nawet pani, tu nawet se...
No ej! No puśćcie mnie! Boże, czemu Brock ma czerwone oczy i czemu oni są tacy dla mnie? O co chodzi, moi drodzy? Co się tutaj dzieje? Czemu Brock ma czerwone oczy? Ja się naprawdę go boję. Dobra, ej, chłopaki, no dobra, ale dajcie mi wejść, no nie mogę wejść, no!
Nie wchodź tam. Nie.
Co?
Dobra, nie, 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 słuchaj.
No, a czemu macie wszyscy...
Idź to.
Co się stało z waszymi oczami?
Jest normalnie, tylko po prostu ty mnie tak po prostu czasami
Nie ma ty. Jakie czerwone oczy?
No wkurzasz mnie, no.
irytujesz, że mam po prostu chęć wziąć ten młotek i ci po prostu go wsadzić w głowę.
No dobra, ej, dobra, nie, naprawdę ja pójdę do toalety, muszę coś zobaczyć, co tam w ogóle będzie. To, co się dzieje ze mną? Co to jest? Gdzie ja jestem? Co się stało?
Pokaż, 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 trafisz, trafisz?
Ej, pomocy, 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 uratujcie mnie!
Dawaj, dobrze.
Halo.
Ja nie mogę stąd wyjść!
Czekaj, poczekamy aż, poczekamy
Zaraz ginę! Ginę
O, co
aż...
zaraz!
tam? Hej, hej, hej.
O,
Oj, dawaj, dobra.
Nie, nie
dobra, ej, co,
Ej, słuchaj, wiesz
swoje
co to było w
co, mam pomysł, mam pomysł.
babce.
ogóle?
Ej, słuchaj, dobra, słuchaj. Chcesz gemy, prawda? Bo ty jesteś trochę biedny, prawda? Chcesz gemy?
No.
To chodź ci coś pokażę, chodź ci coś pokażę.
Co, co mi pokaże? Chcę gemy.
Chodź, no to <laughs> spokojnie, to chodź,
Chodź, no chodź, chodź, chodź.
Co się dzieje?
chodź, chodź.
Ja chcę gemy.
Czekaj, tylko musimy... Dobrze, wiemy, że chcę, tylko muszę drabinę zbudować, patrz.
Jaką drabinę?
Drabinę tutaj damy.
No, to mi coś nego, to mi coś.
Co wy chcecie ze mną zrobić?
Ale patrz, chodź na dach, chodź na dach.
Co wy chcecie ze mną
No chodź, chodź.
Chodź.
zrobić?
A tu są gemy.
Zabuduj, zabuduj.
I patrz.
No.
Zabuduj, żeby tutaj, o patrz. I teraz widzisz, jakie piękne widoki.
O, patrz, tam są gemy.
Weź sobie usiądź, usiądź sobie.
No tu są gemy.
A ja...
No.
Tam.
Zobacz sobie, jakie ładne widoki, o.
No fajne widok. Au! Au! Zrzuciliście mnie z dachu! Co wy robicie?
Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jean, możesz się mną nie ba... Au! No nie bawcie się mną! Jean, co ty robisz? No nie! Jean, nie ściągaj mnie ultem! Nie, proszę, zginę!
Ostatni, ostatni.
Jean! Jean!
Dobrze.
Jean, możesz, możesz się, możesz się nie bawić ultem ze mną?
Dobra, dobra, ej.
Ej, dawaj go, ostatni, no
El Primo,
No
dawaj!
El Primo, El Primo.
nie, a! Ja nie chcę.
A ty super skoczyć, no
Możecie,
Musisz
skacz!
możecie mi dać spokój?
skoczyć.
Możecie się mną nie bawić?
No skacz, tepniemy cię!
No au!
Ultem, przyciągnie się!
Możecie mi dać spokój już? Ja nie, ja nie bawię się tak. Ja się bawię, nie, zaraz mam jedno serce. Nie, ja zaraz zginę, no. Może, bo, czemu wy jesteście tacy dla mnie tacy niemili?
A czekaj, czekaj, patrz, patrz, mam pomysł.
Sandy, Sandy, jedz Snickersa, bo gwiazdowy, serio.
Ale czemu wy macie, czemu ty masz czerwone oczy, Brok?
Dokładnie, dokładnie. On ma normalne oczy, piękne, czarne, brzydkie jak zawsze.
No właśnie, mam normalne.
No, dokładnie.
Ej, no.
Czarne jak smoła, tłuste jak, nie wiem, jak kotlet.
Nie.
Oni też mają normalne, więc...
Ej, patrz, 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 zrobimy ci coś, patrz, ja mam, ja przyniosłem szkło i patrz.
Co?
Wejdź tutaj, wejdź tutaj. Oj, patrz, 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 zrobimy tak, tak. O, i top się tam.
Tak? O, i dobrze.
No ej, co wy robicie ze mną? Nie! Nie, proszę was, no! Co wy ze mną robicie? No, no ej!
Jak się, o, jak się zaczniesz dusić, to powiedz,
Ej, ja teraz ginę!
To,
okej?
Ja, ja ginę zaraz, to zostawcie mnie, chłopaki, proszę was!
duś się.
Czemu wy jesteście dla mnie tacy niemili? No proszę was, zostawcie mnie!
Nie wypuszczamy, bo się dusi, dusi się.
Dobra, weź, bo on umrze nam zaraz!
No au, duszę się! No możecie mnie, na mnie, nade mną się nie znęcać. Czemu to... Czemu wszyscy są dla mnie dzisiaj tacy niemili, moi drodzy? Napiszcie w komentarzu, czemu, moi drodzy, ten dzień to jest jakiś koszmar.
Oj, byczku, dobra, poszło, poszło!
Czemu są dla mnie tacy niemili?
No, spychamy go, spychamy go!
Au! Idę tak, a to zostawcie mnie już, dobra, idę do toalety.
Dobra, ja, dobra.
Idę do toalety,
Wow,
Ała, ała.
śmierdzę jak nie wiem co.
dobra, słyszałem panowie.
Ała.
Idę, moi drodzy, muszę do toalety
Ała.
Uważaj na dziurę!
już, może jeszcze to jest ta pułapka na mnie. Nie no, nie rozumiem, wszyscy chcą mnie tutaj zabić. Dobra, idę do toalety, idę, usi- usiądę sobie na kibelku. Co, gdzie ja jestem? Co się stało? Czemu mnie wciągnęło do tego kibla, moi drodzy? Co się tutaj dzieje? Wciągnęło mnie do toalety. O co chodzi? O co chodzi? Boże, czemu jestem w jakichś ściekach? Ja nie chcę pływać w ściekach. O Boże, jeszcze to nie! Proszę, chcę się stąd... To jest rura ściekowa. Boże, szybko chcę stąd uciec, muszę stąd uciekać w ogóle. Co, co wy tam robicie, gnoje jedne zbory nieczyste?
Cześć!
Co wy tam?
Daj.
Cześć!
To przez was wszystko, to przez was! To wszystko wasza wina, nie! Idę do szkoły.
Chłopcu!
Gdzie jest w ogóle szkoła? Chyba tam jest gdzieś szkoła. Co wy? Czemu wy się nade mną pastwicie?
Ale szambo!
Czemu się wy nade mną pastwicie?
Ale szambo!
Bo fajnie się umyłeś?
No Boże, El Primo, jesteś zwykłym po prostu prostakiem i chamem, wiesz, El Primo?
Dobra, idź se, idź se do szampa się myć.
No nie, muszę teraz się wykąpać.
No właśnie, bo chociaż się wykąpiesz.
Nie, moi drodzy, czemu wy to robicie mi? Czemu wy mi to robicie? Nawet nie macie honoru. Honoru nie macie, Boże moi drodzy. Czemu oni, czemu oni się tak nade mną znęcają? O co chodzi? Czy to jest przez to, że otworzyłem tylko megaboxa, moi drodzy? Tam było napisane, że jest, że moi drodzy, ten dzień będzie koszmarem i w sumie on jest koszmarem. To jest najgorszy dzień w szkole B S, jaki miałem, moi drodzy. Wreszcie oni wreszcie dadzą mi w końcu spokój. Ja nie wiem, naprawdę. El Primo, El Primo, co ty robisz?
Kąpię się, robię gorącą kąpiel sobie.
Ja nie mogę. O dobra, moi drodzy, nareszcie
Elo.
Witam,
kąpiel.
Elo, elo.
witam!
Co? Co wy robicie? To, to ja się kąpię, zostawcie
Fajne szampa.
Elo.
szambo! Nie no, nie wylewajcie na mnie szamba! Co wy robicie? No, co, co wy robicie?
Walamy, walamy.
Nie! Zostaw mnie, El, Pri El Primo! Stary, czemu oni wylali na mnie szambo?
Elo.
No proszę was, to możecie...
No wykąp się, wykąp się!
A! No nie!
Pij się, poczuj smak lemoniady!
O, Właśnie.
To jest lemoniada, napij się!
No nie, no zostawcie mnie w spokoju!
Napij się, napij się lemoniady, to jest lemoniada!
Daj mi spokój! Jesteś zwykłym zwyrod... Nie no, daj, daj mi spokój, no otwórzcie mnie od tego, proszę was!
Wow, wow,
Nie, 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 nie!
No dobra, uciekam stąd,
wow. Nie.
Nie, nie, uciekaj!
uciekam! Uciekam, Boże moi drodzy, muszę się przed nimi schować!
Wracaj!
Muszę uciekać, oni ich zaraz mnie dorwą! Dobra, moi drodzy, gonią mnie. Szybko pójdę, pójdę, moi drodzy, do grubych. Tylko gdzie było to zejście pod ziemię? Dobra, gdzie to było, gdzie to było? Dobra, ukryj się tutaj, nie znajdą mnie, zobaczcie, nie znajdą mnie tutaj. Dobra, gdzie oni są w ogóle?
Dobra, to jest nasza zwierzyna.
Co? No ej! Oni polują na mnie!
O.
Nie! A, polują!
Dobra, słuchajcie, to jest nasza jedyna
Dobra, muszę się schować gdzieś!
Bierzemy, bierzemy,
okazja!
Muszę się schować!
bierzemy.
Strzelamy!
Boże, nie, moi drodzy, muszę się gdzieś schować szybko!
Lawy.
Nie, dobra, czekajcie, nie uciekam przez okno!
Gdzie on nam uciekł? Gdzie on nam uciekł?
Przez okno!
Gdzie on jest?
Przez okno!
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Boże, moi drodzy, co się tutaj
O, tam jest, on tam jest.
Tam jest,
Idziemy, idziemy, idziemy.
dzieje?
uciekł, uciekł, uciekł nam!
Co się tutaj dzieje? Dobra, szybko tutaj, szybko, moi drodzy, schowam się! Schowam się, o, tutaj się schowam, nie znajdą mnie tutaj, nie znajdą mnie tu.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Cicho! A, a, cicho, nie znajdą mnie tu. Ojeju, co się tutaj dzieje? To jest jakaś parodia, moi drodzy!
Czemu się tu chowasz?
A! A, co się, co się dzieje? Co?
O,
Siadanie do
O,
Co to jest?
cześć.
tu
łóżka!
W łóżku jestem?
jesteś, nasz
E,
Siadanie do łóżka!
Cześć.
przyjacielu!
No przyjacielu
e, ale przecież wy... No,
Cześć!
kochany!
e, e, co, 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 o co chodzi?
Cześć. Masz piwko, masz piwko.
No dzięki, ale czekajcie, przecież chcieliście mnie zabić przed chwilą.
Masz sushi!
Jakie zabić?
Zabić takiego przyjaciela jak ty, no
Co?
Naszego przyjaciela takiego!
przecież
Zaraz, zaraz, zaraz,
No
zabicie cię to był
czyli, czyli to nie,
chłopie, no.
grzech normalnie.
czyli to nie wy? Zaraz, zaraz, nie, o co tu
Jak nie my?
Jak nie my?
chodzi, moi drodzy? Gdzie, co się dzieje? Gdzie się, gdzie jest wszystko, co tu, co tu było? Czekajcie, moi drodzy, czyli wychodzi na to, że to wszystko to był zły sen? Nie, niemożliwe naprawdę. Nie, dobra, moi drodzy, mam już tego dosyć.
Zły sen!
W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, moi drodzy, subskrypcję i na, moi drodzy, trzy tysiące łapeczek w górę pod tym filmem, czyli jeżeli teraz każdy z was, który ogląda teraz ten film, zostawi, moi drodzy, kliknie łapeczkę w górę, to robimy, moi drodzy, niedługo wielką walkę na live w Team Grubych versus Team Chudych.
Słuchaj, bo wy...
Więc pamiętajcie o tym i do zobaczenia, moi drodzy, żegnajcie, cześć, pa pa.